Chcę przedstawić krótki opis, jak powinniśmy poprawnie sprawdzić antenę, jak jest dopasowana. Ludzie, którzy znają ten temat, to wiedzą doskonale, ale są tacy, którzy kupią to urządzenie, nie znają tego urządzenia, nie wiedzą, na czym to polega, co się mierzy w antenie. Przeważnie jeszcze jest taki pogląd z lat 90. CB Radia, że no SWR jest ważnym czynnikiem. Oczywiście on się nie bierze znikąd. Często jest, że to jest suma dobrej impedancji anteny, ale niekoniecznie, dlatego nie możemy brać go pod uwagę. I postaram się wytłumaczyć, na co zwracać uwagę. No najważniejsza rzecz po prostu to jest wiedzieć, jaka jest rezystancja prawdziwa, rzeczywista i jaka jest wartość reaktancji, czyli wartości urojonej, która powinna być bezwzględnie równa 0. Czasami jeśli się nie da, to żeby była jak najbliższa 0. Taki analizator naprawdę polecam wszystkim ludziom, którzy chcą stworzyć sobie antenę, mają jakiś park anten, chcą pomierzyć, również na samochodzie, na dachu. Fantastyczna sprawa. Ceny tych urządzeń spadają ostatnio. Kiedyś to były bardzo drogie rzeczy dla wybrańców. W tej chwili to idą ceny w dół. Niedługo myślę, że jeszcze rok, dwa już będzie można kupić w granicach 500 zł, może niżej. Także naprawdę bardzo polecam takie urządzenie. Fajna sprawa jest, że nie jest to duże. Nie jest duża skrzynka w małym opakowaniu i naprawdę jest dobrze wykonana, bo z grubej blachy jest dość ciężka. Jest zasilana. W moim przypadku to kupiłem 8 baterii akumulatorków AA Duracell, bodajże chyba 200 mAh. Chodzi już około 2 tygodni na tej baterii. Cóż mogę powiedzieć? Urządzenie sprawdzone, przetestowałem w sklepie MLS, sprawdzili mi. Pokrywa się z odczytami ich anten na ich analizatorach. Także urządzenie do mnie dotarło sprawdzone, dobrze ustawione. Nie potrzebuję jakiś tam, żeby skorygować to. Sprawdziłem też rezystorami. Jest ok. Jest ok, naprawdę polecam. Bardzo jestem zadowolony z tego urządzenia, tak mogę powiedzieć.
Jeżeli chcemy sprawdzić, jak mamy dopasowaną antenę, SWR nie jest tego wytyczną. To nie jest dobry pomiar, który mówi nam, jak antena rezonuje. Najważniejszym czynnikiem anteny jest rezonans rzeczywisty. To jest ta pierwsza cyfra, dwie cyfry. I reaktancja, czyli wynik urojony, ten drugi. Antena jest tak dobrze dopasowana, zestrojona, ma 50 ohm. Jeżeli dominującą tutaj wartością jest rezystancja anteny rzeczywista, w tym przypadku, w tym mierniku jest ona pierwsza, a urojona, tak zwana J lub X, jest równa 0. W tym przypadku ta druga wartość jest tutaj. W tej chwili prześledzimy tutaj, przeskanujemy częstotliwość i znajdziemy wartość, która jest, częstotliwość, którą możemy określić, że antena w tym miejscu rezonuje. Więc na pewno jest tutaj ta częstotliwość 121 270. Widzimy, że rzeczywista rezystancja anteny jest w okolicach 60 ohm, a urojona jest 0. SWR jest 1,2. Tu jest jeszcze lepsza. Rezystancja rzeczywista naturalna jest 57, urojona J jest 0. Pamiętać należy, że pierwsza wartość to jest R, druga jest X. Ale w tym modelu wyświetlacza, w tym modelu analizatora wyświetlacz jest skromny. Nie napisali tego, nie rozmieścili tak jak w innych modelach, że R równa się, X równa się. Także jeśli ktoś zakupi ten model, musi wiedzieć, że pierwsza wartość to jest R, druga jest I. Suma tych dwóch wartości to jest impedancja. Trzecia wartość to jest tak zwana zawada, to jest wynik tutaj z tej impedancji. Reasumując, najważniejsze jest, aby przy pomiarze anteny zwrócić uwagę na wartość urojoną, aby była najlepiej równa 0. Wtedy wiemy, że antena nam pracuje jak najlepiej.